Yo, who the fuck passed you the mic and said that you could blow? Point 'em out, man, I wanna know. Who the fuck passed you the mic?
Dobra. Witam jeszcze raz wszystkich na wielkim warszawskim Open Micu, który odbywa się w ramach pierwszego warszawskiego festiwalu stand-upu. Tak jak pewnie wiecie, wystąpi dzisiaj 11 osób, które zostało wyłonionych przez wielce, wielce szanowne jury na podstawie nadesłanych filmików i innych machlojek.
Jest z nami Marcin Wieczorek, cześć.
Cześć.
Prowadzisz dzisiejszy Open Mic. Powiedz nam parę słów na ten temat. Czego się możemy spodziewać po dzisiejszym wieczorze?
Sam nie wiem, znaczy widziałem część z występujących i myślę, że może być momentami bardzo śmiesznie, momentami może być specyficznie, ale na pewno będzie stand-up. Rzeczywiście każdy, kto się dostał i zgłosił, robi czysty, klasyczny stand-up. Nie będzie tutaj kabaretów, ogrywania scenek, raczej czyste żarty.
Będzie mocno, czy nie? Jak słyszałeś już trochę, to oceń.
Momentami będzie. W sensie przyjechał jeden z uczestników, przyjechał z 5-letnim dzieckiem.
O!
Słaby pomysł. <laughs> Znaczy, ja bym nie chciał mieć takiego dzieciństwa. W sensie nie chciałem tego słyszeć, mając 5 lat.
Nie?
Nie.
Wiem, że twój występ zobaczymy podczas drugiego dnia, tak? Festiwalu? Czy się mylę?
Nie mylisz się.
Nie mylę się. A jakie tematy będziesz poruszał? Co przygotowałeś? Czym zmiażdżysz publiczność?
Swoją osobowością i wyglądem przede wszystkim. Ja bazuję na tym, co dała mi natura, jednak nie oszukujmy się. No to jest potencjał, to jest coś, nie ma kogoś takiego, brakuje na polskiej scenie. A tak nie wiem, znaczy raczej zrobię jakieś najlepsze żarty z ostatniego pół roku, może parę nowych, no i liczę, że jakaś interakcja z publicznością, coś na bieżąco. No jest coraz więcej osób fajnie występujących, nawet dzisiaj jestem przekonany, że są osoby, które mogą być lepsze ode mnie, <laughs> więc serio.
O, proszę.
Trochę będę się czuł głupio, może prowadzę z momentami, no ale bardzo dobrze, fajnie, że tak jest i że te osoby są w całej Polsce i chcą to robić. Moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak tabu w humorze, ale pod warunkiem, że coś za żartem idzie. Jeśli żart ma być po prostu kontrowersyjny, to nie ma sensu. W sensie można się śmiać z wszystkiego, ze Smoleńska, pedofilii, księży, wszystkiego, jeśli coś za tym idzie, a nie po prostu ma być ostry, bo nikt o tym nie mówi.
Mhm.
No, ale tematy tabu, z czego, o czym mnie powiedział, że chyba tylko o sobie, bo po prostu no nie da się.
Aha. Nie da się.
Nie, no.
Tego słowa nie opiszą, tak?
Dokładnie. Znaczy widzę, że już po prostu zrozumiałeś, no parę minut i starczy, no i tak samo jest na scenie, ludzie rozumieją, no nie da się z tego zażartować. No stand-up też bazuje na tym, że jest to indywidualne bardzo poczucie humoru. Sprzedaje się to, co ciebie bawi, co ciebie porusza. Wiadomo, że nie każdego z publiki, nie do każdego to trafia. To raz, a dwa, no rzeczywiście wymaga dobrego przygotowania. Jak tego nie ma, nie ma kontaktu z ludźmi i słaby występ.
Powiem o podróży prawdziwego mężczyzny z prawdziwym mężczyzną do Paryża, czyli z pięcioletnim prawdziwym mężczyzną, ale wcześniej chciałem zapytać, kto z Państwa ma dzieci? Pan ma? Pan? Co, jest się czym chwalić? Tak? 20:28. Cała Polska czyta dzieciom, a pan co? Na jakieś śmiechy chichy pan przyszedł, tak? Bo w domu nie wesoło. Pan wyszedł, to nie wesoło. Niech pan uważa, może pana żonie teraz coś z kocyka wypada.
Taki Jean-Claude Van Damme na przykład. Ja zawsze chciałem być jak on, bo ja go kiedyś widziałem w jednym filmie i on walczył sam ze sobą. I on jest tak dobry, że on kurwa wygrał wtedy. To jest nie do ogarnięcia dla mnie. Była też w tym filmie taka scena, jak on wchodzi do sklepu z cukierkami, co nie? Wiecie, jak on wchodzi gdziekolwiek? Poproszę 20 deko cukierków. Tych.
Jakiś czas temu kolejny raz ogłosił stan żałobny, drodzy obywatele, obywatelki. Ja już mam, kurwa, dosyć tych wszystkich samozwańczych dyktatorów społecznych nastrojów, którzy zabraniając mi iść na imprezę, kolejny raz każą mi urządzę sobie wieczorek z filmami Roba Zombiego. Polskim władzom kolejny raz zabrakło poczucia humoru. Zabiera kabel. Tak sobie myślę, że może lepiej wyszlibyśmy na tym, gdyby Polska w 1939 porozumiała się z Niemcami, Niemcy wygrałyby wojnę i dziś przynajmniej mielibyśmy najzajebistsze godło w historii narodów, czyli dwa orły ruchające się w pozycji na swastykę. No, różnorakie, jest dużo o Polsce, jest dużo o tym, co się dzieje w Polsce i jakaś moja perspektywa na te sprawy. No, nie jest to jakaś komedia społeczno-polityczna ani tego typu historia, ale no, na pewno będzie wiele niespodzianek i wiele atrakcji.
Będzie ostro, czy nie bardzo? Przyznaj się.
Będzie ostro, będą przekleństwa.
A skąd w ogóle u ciebie zainteresowanie stand-upem?
Nie wiem, jakoś tak naturalnie się wzięło. Po prostu, nie wiem, oglądałem tych gości na YouTubie, szczególnie jestem fanem amerykańskiego stand-upu i po prostu, nie wiem, lubię jakby ich styl. Nie wiem, z czego się wzięło. Trzeba zapytać siłę wyższą.
A masz jakieś doświadczenie sceniczne, czy to jest jakiś twój pierwszy raz w ogóle z mikrofonem i na scenie?
Nie jest mój pierwszy raz z mikrofonem na scenie, już popełniałem open mic'i. Nie będę się do tego przyznawać, bo jeśli teraz zepsuję swój ten open mic, to jest mój pierwszy polski open mic, także tak, no polski, ponieważ na co dzień mieszkam w UK-u, więc tam zrobiłem 3 open mic'i, ale wolę, żeby to się wycięło, żeby nikt o tym nie wiedział.
No to po co powiedziałeś?
No bo mnie zapytałeś, co miałem skłamać?
Jeżeli ktoś z was nie zauważył, to brakuje mi paru zębów. W ogóle się tym nie przejmuję. Uważam, że zbyt dużo uwagi poświęcamy wyglądowi zewnętrznemu. Ja staram się rozwijać swoje pasje, nazywać swoje pragnienia, żeby móc łatwiej określać swoje cele.
Wzbogacać w sobie to, co określa mnie jako człowieka. Innymi słowy, mógłbym wstawić sobie te zęby, ale zbieram na spoiler do swojego golfa.
Głupszy, raczej najgłupszy i taki, co najbardziej mnie zastanawiał, co tam był, żeby zabrać pieniądze kościołowi, w sensie tam dofinansowanie od państwa. No to jest głupie moim zdaniem, no bo wiecie, no, ta limuzyna proboszcza to na modlitwach nie pojedzie, a poza tym, no, wiecie, ile oni na proszek do prania wydają? No, na czarnym wszystko widać, szczególnie plamy po ministrantach i no i schodzi tego, no. Znaczy, ja się tutaj nie nabijam, ja sam miałem być ministrantem, ale ustny oblałem.
Powiem wam coś, powinno się dawać mandaty za głupotę. Wkurzają mnie ludzie w komunikacji miejskiej, szczególnie młode laski. Na Facebooku mogą siedzieć i cały dzień klikać lubię to, lubię to, lubię to. Przy czym tylko się da, a nie potrafią wcisnąć guzika, żeby otworzyć drzwi w tramwaju. I stoją. Wciśnij guzik! Wciśnij ten jebany guzik! Są. Lubię to.
Bierzesz udział w dzisiejszym Open Micu. Jak wrażenia? Przygotowany?
No tak, czuję, że jestem przygotowany. Specjalnie przyjechałem z wczorajszego występu jeszcze w Toruniu. Także sprawdzony materiał, także myślę, że publiczności też się spodoba.
Czyli masz jakieś doświadczenie sceniczne, występujesz, tak?
Tak, występuję no już od jakiegoś roku powiedzmy.
Mhm. A skąd u ciebie zainteresowanie w ogóle stand-upem?
No ciężko powiedzieć. Jakoś kiedyś, tak się wzięło.
Tak się wzięło.
Kiedyś na YouTubie oglądałem jakichś amerykańskich komików i stwierdziłem, że ja też będę komikiem.
Aha, tak powiedziałeś, ja też tak mogę, też tak.
Tak. Siedziałem na fotelu i stwierdziłem, że zostanę komikiem.
Mhm. To tak szybko poszło chyba.
Tak, dosyć tak.
A jakie tematy dzisiaj będziesz poruszał? Tak pokrótce możesz nam zdradzić, czy nie bardzo?
Tematy dosyć różne. Będę mówił o kobietach, mężczyznach, głównie o kobietach.
Mhm. <laughs> A dlaczego bierzesz udział w takim open micu? Czy to jest dla ciebie taka wyskocznia, żeby zostać właśnie stand-uperem, takim już na poważnie, czy taka po prostu próba sił?
No chyba trochę z jednej strony próba sił przed inną publicznością, a z drugiej strony chyba dobra możliwość, żeby się pokazać gdzieś w takim szeroko znanym świecie stand-uperów.
Mhm.
Tutaj Warszawa trochę dominuje.
Mhm.
Lubię sobie zadać pytania jakiejś publiczności czasem. Zadaję pytania i lubię sobie...
I patrzę, czy tam w ogóle są, tak? Czy cię słuchają?
Tak, czy mnie słuchają i sprawdzam, czy żyją i czy mają coś do powiedzenia.
Mhm.
Przecież nie mogę sam cały czas gadać, nie?
No nie.
Przyznam się ze wstydem, że panicznie bałem się psów. Przez bardzo długi okres czasu bałem się psów. Pewnie wzięło się to stąd, że jako dziecko jeździłem na wakacje do babci, która miała olbrzymiego owczarka niemieckiego i Za którymś razem ten owczarek niemiecki nie był na łańcuchu i jak zobaczył mnie bawiącego się na podwórku, rzucił się za mną. Gonił mnie, więc naturalnie uciekałem. I w tym momencie babcia zaczęła krzyczeć złote rady: stój, stój, on cię goni, bo uciekasz. Jak się zatrzymasz, to cię zostawi w spokoju. Więc posłuchałem, zaufałem babci, zatrzymałem się w miejscu, on mnie oczywiście dogonił, pogryzł, krew, łzy, 17 szwów, trauma. Natomiast jak to się mówi, czas leczy rany i pomału, pomału przestałem bać się psów, ale strach przed starymi ludźmi pozostał.
Ale generalnie najlepszy film z Arnoldem, muszę powiedzieć, to jest Komando. Kojarzycie film Komando? To jest po prostu, to jest taki film, słuchajcie, Komando, to jest, wiecie, o co tam chodzi. Generalnie jest taka sprawa, że Arnie, który jest jakimś byłym komandosem i ma na imię John Matrix. He's back and he's angry. I słuchajcie, Johnowi Matrixowi porwali córkę. Nie porywa się córki <laughs> Arniemu, kurwa, no nie robi się tego, no przecież trzeba być idiotą, kurwa, żeby porwać córkę byłemu komandosowi, kurwa, Johnowi Matrixowi, no nie robi się tego.
Mam taki protest song. Bo nie wszyscy wierzą, że nam się uda to euro 2012. A moim zdaniem wszystko się uda, wszystko się uda, wszystko się uda, wszystko się uda. Bo co ma się nie udać? Cześć.
Jest z nami Paulina Potocka, cześć.
Dzień dobry, to ja.
Bierzesz udział w dzisiejszym Open Micu i tutaj zaznaczymy, że Paulina jest jedyną kobietą podczas dzisiejszego wieczoru. Jak się z tym czujesz?
No tak wyszło po prostu. Nie wiem, to jest takie, są jakieś takie emocje, że tylko jedna kobieta, no ale postaram się honor kobiecy uratować.
Mhm.
Znaczy, najprościej mówiąc, to będą tematy filozoficzne, głębokie, poważne, do refleksji, no i takie, myślę, bliskie każdemu, no takie egzystencjalne, głębokie, no.
O proszę. Poważnie. Mhm. Aha.
<laughs>
Mhm. A skąd u ciebie zainteresowanie w ogóle stand-upem?
Znaczy...
Czy nie ma tego zainteresowania, tak po prostu się zgłosiłaś?
<laughs> Tak, znaczy zgłosiłam się, bo pomyślałam, że no Warszawa, może fajnie, może przyjadę, zobaczę stolicę, no coś tam powiem, nie wiem, jakoś tam wyrażę siebie i tak, no tak sobie tak jakoś wyszło. <laughs> Że jest to coś takiego bardzo świeżego i ludzie nie za bardzo wiedzą, z czym to się je, ale coraz bardziej to hasło jest popularne, coraz więcej osób to robi, więc myślę, że za jakiś czas to będzie naprawdę
Mhm. Mhm, mhm.
Co najmniej tak popularny jak kabaret, mi się wydaje, bo też ludzie mają taki duży dystans, bo jednak to jakieś obce pojęcie, coś ze Stanów i tak dalej, ale myślę, że będzie coraz bardziej takie zainteresowanie i fascynacja nawet. Mam takie, powiedzmy, minimalne doświadczenie, ponieważ w Białymstoku gram w kabarecie Fan Fatal. No i stąd jakoś tak wyszło, że też stand-up. No to także jakieś tam doświadczenie mam. Znaczy nie jest to jakieś duże doświadczenie, ale coś jest.
Nie no, już coś jest, tak.
Nie jest to debiut debiutów, że tak powiem.
To robi. Bo zrobieniem loda jest jak z pizzą. Jedno i drugie można zrobić samemu albo zamówić. Jedno i drugie się ciągnie i wszyscy to lubią. Tak właśnie jest. Mało tego, drogie panie, przypisujecie sobie cały sukces, jakbyście tylko wy na niego pracowały. O nie. Penis to nie ręka. To nie jest tak w górę, w dół. Nie, nie. Tu jest ciągłe wołanie na pełnym morzu. W górę! Co? Co? W górę, spierdalaj! Rozumiecie? Docencie nasz wkład w waszą ciężką pracę, okej? Docencie. Ten most na rzece stawiamy z dwóch stron. Z kolei mineta to już jest inna bajka. To jest gra jednego aktora. To jest monolog. No szczerze, słuchajcie, umówmy się, od kiedy to rozsunięcie kurtyn decyduje o sukcesie sztuki? Nie. Słuchajcie, bo to jest tak...
Także nie lubię tych religijnych spraw, ale na przykład fascynują mnie księża. Szczególny mój ulubiony typ księdza, młodzieżowy ksiądz. Znamy? Taki, co kopie piłkę na euro. Hej, jesteśmy młodzieżowi księża! Pierdolimy dokładnie to samo, co wszyscy inni księża. Ale mamy konta na fejsie i robimy rekolekcyjne eventy.
Tylko jeszcze raz powiem, Paulina Potocka, Krzysztof Jahns zwycięża, ale zwycięża Krzysztof Jahns! Wielkie, ogromne...
Nie, jestem bardzo zaskoczony, bo szedłem z nowym tekstem, który jeszcze nigdy nie był sprawdzany, nigdy przed nikim nie mówiony, nikomu nie dałem go do czytania, znaczy z reguły tego nie robię, więc to była duża niewiadoma, ale bardzo fajnie, cieszę się, bo...
To taka premiera, tak? Nigdzie wcześniej go nie grałeś?
Nie, nigdy, nigdy, więc dość premierowy i taki, wydaje mi się, w miarę ostry tekst, jak na polskie realia. Bardzo fajnie przyjęty, super, pierwsze miejsce. Uuu.
A dlaczego się zgłosiłeś do tego open mic'a? To była chęć taka sprawdzenia siebie, czy interesujesz się stand-upem w ogóle?
Interesuję się stand-upem i tak swoją przygodę ze stand-upem już zacząłem chyba z rok temu. Jakieś 5-6 występów poprzedziły ten ostatni właśnie, wygrany.
A czy oprócz tego masz jakieś doświadczenie sceniczne, czy tego jesteś właśnie takim samoukiem, który po prostu zajął się stand-upem i nic wcześniej w tej dziedzinie nie robiłeś?
No, nieskromnie powiem, że jestem samoukiem. Tak. Aczkolwiek no, było parę osób, znaczy szybko chłonę uwagi innych osób, życzliwych mi ludzi i myślę, że na dobre mi to wychodzi.
Who the fuck passed you the mic and said that you could blow? Point 'em out, man, I wanna know. Who the fuck passed you the mic and said that you
To jest tak zwana pauza.
Kurwa, przestań, dobra. Kurwa, zamknij się!
Ostatnia tylko rzecz, wyobrażacie sobie Piotrka na maturze ustnej? Cicho, kurwa!